W trzeciej godzinie rozmowy Julian uzyskał to, czego tak namiętnie pragnął przez dwie pierwsze. Ten nawrót tkliwości, uśpienie wyrzutów pani de Renal, gdyby przyszły nieco wcześniej, byłyby dla niej boskim szczęściem. Teraz uzyskane podstępem stały się tylko przyjemnością. Mimo próśb kochanki, Julian chciał koniecznie zapalić lampkę. Chcesz więc, mówił, aby mi nie zostało żadne wspomnienie? Miłość, która płonie w tych cudnych oczach, ma być dla mnie stracona? Mam nie ujrzeć tej ślicznej białej rączki? Pomyśl, pomyśl, że cię opuszczam, być może na długo. Na tę myśl, od której rozpływała się we łzach, pani de Renal nie była zdolna niczego odmówić. Ale już na górze, na wschód od Verrières, ranek wyraźnie znaczył kontury świerków. Zamiast odejść, Julian, pijany rozkoszą, prosił panią de Renal, aby mógł spędzić cały dzień ukryty w jej pokoju i odejść dopiero następnej nocy. Robiło się coraz jaśniej. Pokój napełniał się żywym światłem. Niebawem zrobił się w domu ruch. Pani de Renal zaniepokoiła się czymś, o czym nie pomyślała dotąd. Ta nieznośna Eliza może tu wejść lada chwila. Co zrobić z tą ogromną drabiną? Rzekła. Gdzie ją ukryć? Zaniosę ją na strych! Wykrzyknęła niemal radośnie. Ależ trzeba przejść przez pokój służącego, rzekł Julian zdumiony. Zostawię drabinę na korytarzu, zawołam służącego i dam mu jakieś zlecenie. P- przygotuj pozór, w razie gdyby służący przechodząc przez korytarz spostrzegł drabinę. Dobrze, aniele, odrzekła pani de Renal, całując go. Ty uważaj, aby się skryć pod łóżko, w razie gdyby w mej nieobecności Eliza weszła tutaj. Ta nagła wesołość zdumiała Juliana. Tak więc, pomyślał, bliskość niebezpieczeństwa miast ją mieszać, wraca jej wesołość, ponieważ daje zapomnieć o wyrzutach. Cóż za szlachetna kobieta. Władać w takim sercu to prawdziwa chluba. Julian był oczarowany. Pani de Renal ujęła drabinę. Widoczne było, że jest za ciężka. Julian chciał jej pospieszyć z pomocą. Podziwiał tę wytworną kibić, tak nie zdradzającą swej siły, kiedy nagle, bez pomocy, pani de Renal chwyciła drabinę i uniosła ją, jakby to było krzesło. Zaniosła ją szybko na korytarz na trzecim piętrze i ułożyła przy ścianie. Zawołała służącego i, aby mu dać czas się ubrać, poszła do gołębnika. W pięć minut później, wróciwszy, nie zastała już drabiny. Co się z nią stało? Gdyby Julian był poza domem, niebezpieczeństwo to nie obeszłoby jej wcale, ale w tej chwili, gdyby mąż spostrzegł drabinę...
Mogło to pociągnąć straszliwe następstwa. Pani de Renal obiegła cały dom. Wreszcie znalazła drabinę na strychu, gdzie służący zaniósł ją i nawet ukrył. Dawniej szczególna ta okoliczność byłaby ją zaniepokoiła. Cóż mi znaczy, pomyślała, co się może zdarzyć jutro, kiedy Julian już odjedzie. Czyż wszystko nie będzie dla mnie wówczas ohydą i wyrzutem? Miała jak gdyby mętną myśl, że powinna się rozstać z życiem, ale cóż jej to znaczyło? Po rozłące, którą uważała za wieczną, wrócił do niej. Oglądała go znowu, a to, co uczynił, aby się dostać do niej, zdradzało tyle miłości. Opowiadając Julianowi wypadek z drabiną, mówiła: co powiem mężowi, jeśli służący zaraportuje mu, że znalazł drabinę? Zadumała się na chwilę. Trzeba im będzie całej doby, aby odnaleźć wieśniaka, który ci ją sprzedał. Rzuciła się w objęcia Juliana i ściskając go konwulsyjnie wykrzyknęła: och, umrzeć tak! To mówiąc, okrywała go pocałunkami. Ale, ale nie trzeba ci dać umrzeć z głodu, rzekła śmiejąc się. Chodź, ukryję cię w pokoju pani Derville, jest zawsze zamknięty. Stanęła na czatach w korytarzu. Julian przebiegł spiesznie. Nie otwieraj, choćby kto pukał, rzekła zamykając go. Zresztą mogłyby to uczynić jedynie dzieci wśród zabawy. Ściągnij je do ogrodu, pod okno, rzekł Julian. Chciałbym się im przyjrzeć. Mów co do nich. Dobrze, dobrze, odrzekła pani de Renal, odchodząc. Wróciła niebawem, niosąc pomarańcze, biszkopty i butelkę malagi. Niepodobna jej było skraść chleba. Co robi mąż? Spytał Julian. Targuje się z chłopami. Tymczasem wybiła ósma. W domu wszczął się wielki ruch. Gdyby pani de Renal się nie zjawiła, szukano by jej wszędzie. Trzeba jej było opuścić Juliana. Wróciła niebawem, urągając wszelkiej ostrożności z filiżanką kawy. Drżała, by nie umarł z głodu. Wreszcie nadszedł wieczór. Pan de Renal wybrał się do kasyna. Pani, oznajmiwszy, że ma nieznośną migrenę, udała się do siebie. Odprawiła Elizę i zerwała się natychmiast, aby wypuścić Juliana. W tej chwili Julian doprawdy umierał z głodu. Pani de Renal poszła do kredensu po chleb. Julian usłyszał krzyk. Pani de Renal wróciła i opowiedziała mu, że wchodząc bez światła i zbliżając się do szafy, gdzie znajdował się chleb, dotknęła ramienia kobiety. Była to Eliza. I ona to wydała krzyk słyszany przez Juliana. Cóż ona tam robiła?
Kradła słodycze lub może szpiegowała nas, rzekła pani de Renal z zupełną obojętnością. Ale na szczęście znalazłam pasztet i bochenek chleba. Co tu masz? Rzekł Julian, wskazując kieszenie fartuszka. Pani de Renal zapomniała, że w czasie obiadu napełniła je chlebem. Julian wziął ją w ramiona z upojeniem. Nigdy nie wydała mu się tak piękna. Mogła być druga po północy, kiedy przerwało im gwałtowne tłuczenie do drzwi. Był to znów pan de Renal.
Otwórz prędko! Złodzieje w domu!
Wołał.
Jan znalazł drabinę dziś rano.
Wszystko skończone, wykrzyknęła pani de Renal, rzucając się w objęcia Juliana. Zabije nas oboje. On nie wierzy w złodziei. Umrę w twoich ramionach, szczęśliwsza w chwili śmierci, niż byłam za życia. Nie odpowiadała na wołanie męża, który się wściekał. Ściskała Juliana namiętnie. Ratuj matkę dla Stasia, rzekł Julian z rozkazującym spojrzeniem. Wyskoczę na dwór przez okno w alkierzu i schowam się w ogrodzie. Psy mnie poznały. Zwiń moje ubranie, jak tylko będziesz mogła, wyrzuć je do ogrodu. Tymczasem pozwól mu wyważyć drzwi, tylko żadnych wyznań, zakazuję ci. Lepiej niech ma podejrzenia niż pewność. Nie skacz, zabijesz się. To była jej jedyna odpowiedź i jedyna obawa. Odprowadziła go do okna, następnie ukryła odzież. Wreszcie poszła otworzyć mężowi pieniącemu się z gniewu. Przepatrzył bez słowa pokój, alkierz i znikł. Pani de Renal rzuciła Julianowi ubranie, pochwycił je i zbiegł pędem ku rzece. Biegnąc usłyszał świst kuli i równocześnie prawie strzał z fuzji. To nie pan de Renal, pomyślał. Ktoś zanadto źle strzela jak na niego. Psy biegły obok Juliana w milczeniu. Drugi strzał strzaskał widocznie łapę psu, który zaczął wyć żałośnie. Julian zeskoczył z terasy, przebiegł pod jej zasłoną jakie pięćdziesiąt kroków, po czym zaczął uciekać w innym kierunku. Usłyszał nawołujące się głosy i ujrzał wyraźnie służącego swego wroga, jak pali doń z fuzji. Jakiś chłop strzelił również z drugiej strony, ale Julian już dobił do rzeki. Ubrał się śpiesznie. W godzinę potem był o milę od Verrières na drodze do Genewy. Jeśli się czegoś domyślą, będą mnie szukali na drodze do Paryża.